Jestem taki sam, jak palec albo coś tam.
A to tata świnka.
No zarówno.
Świnka Peppa. Tęcza.
Gej!
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Peppa z rodziną jadą na przejażdżkę w góry.
Daleko jeszcze?
Raczej tak. O.
No a daleko jeszcze?
Tak. O.
Daleko jeszcze?
Tak.
No to daleko czy nie?
Nie.
Serio? Nie! Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Tak, daleko.
Daleko jeszcze?
Tak!
No ale ile to może trwać, żeby chociaż jakiś film puścili, ale nie.
Gdzie może leżeć za siedmiogórogród? Za siedmioma górami. To dosyć daleko.
No dobra, dobra, rozumiem. Ale potwornie się nudzę.
Ta? To se znajdź jakieś twórcze zajęcie. O! Czy chociaż przez pięć minut mógłbyś nie dawać oznak życia? Pięć minut! O! Daleko jeszcze?
Nie!
No nareszcie! Problemów rośnie stos, samotność ciężki los. Przyjacielem mym bądź!
Dość! Przestań! I ty się dziwisz, że nie masz przyjaciół?
Oj, tylko przyjaciela stać na taką szczerość. Mogę...
Co?
Mogę, proszę.
Ależ jasne.
Serio?
Nie.
Błagam! Nie chcę wracać, ty nie wiesz, jak to jest robić za dziwoląga. No, może i wiesz. Tym bardziej musimy się trzymać razem. Nie możesz mnie wyrzucić, proszę, proszę!
Dobrze, już dobrze, ale tylko na jedną noc.
Się nie martw! Wszystko będzie cacy!
Widzicie, co się jeszcze pojawiło?
Cześć, zostałem Krzyśka?
Cebula!